Cześć! Dzisiaj w GREGOR10 krótka wrzuta, S5 kolejna, już z wielu. Setup typowy, Stage 2, mamy tutaj intercooler Wagnera, mamy dolocik, mamy downpipe'a. Moim zadaniem jest wykonanie stage'a drugiego, czyli strojenie, silnik, tutaj też skrzynię robimy. Jeśli chodzi o zakres zmian, właściciel prosił mnie o kilka smaczków, więc one będą tutaj pokazane. Mianowicie chodzi o dodanie Pop and Bangs. Będą te popsy tutaj dosyć mocne. Zobaczycie, właściciel prosił mnie o taką wersję troszkę uwydatnioną tych popsów. Dotychczas robiłem klientom takie bardziej zachowawcze, natomiast tutaj te popsy będą troszkę mocniejsze. Oczywiście limiter obrotów na postoju zostanie usunięty. Fabrycznie mamy 3800 obrotów. Teraz będziemy mogli zakręcić motor troszkę wyżej. Pokażę Wam, o co chodzi. Właściciel poprosił mnie też o szybką odcinkę. Będzie to tutaj wykonane. Myślę, że efekt Wam się spodoba. Tymczasem zobaczmy, co wyszło na hamowni na serii. Tak jak widzimy, 375 koni, 502 Nm. Bardzo mocna seria, ale tak jak wiecie, mamy tutaj poprawione chłodzenie, duży cooler, więc robi to robotę. No i efekt mówi sam za siebie. Myślę, że tak mocna seria będzie dobrą podstawą do modyfikacji. Oczywiście 9.8 paliwko tutaj musi być, takie mamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja działam, zaraz będę mierzył, co wyjdzie po. No i mamy finalny wynik, 433 konie, 660 Nm. Wynik rewelacyjny, biorąc pod uwagę to, że mamy upał 30 stopni, silnik jest zdrowy, paliwo było też takie jak prosiłem 9,8, bo ostatnio bardzo dużo samochodów przyjeżdża na paliwie zmieszanym z 9,5. Taka mieszanka paliwowa 9,5 z 9,8 nigdy nie będzie działać prawidłowo. No i też moce wychodzą wtedy mniejsze. Tutaj właściciel dba, to mi się podoba, 9,8 oktan, 433 koni, upał jest naprawdę dobrze. Jeszcze na koniec zaprezentuję Wam te smaczki, o których prosił właściciel, czyli popsy, czyli twarda odcinka, szybka przerywana. Program skrzyni też oczywiście wykonałem. Dodam tylko dwa słowa, że zostały przeniesione maksymalne obroty. Jak widzicie po wykresie mocy, samochód kręci się teraz do blisko 7000 obrotów, seryjnie 6500, więc zakres obrotowy został poszerzony. Do tego zwiększone zostały ciśnienia, szybsze zmiany biegów. Ta skrzynia cieszy teraz podwójnie. Zobaczcie popsy.
Samochód wygląda bardzo fajnie, te felgi złote podkreślają charakter, ta lotka tutaj karbonowa, dyfuzor, końcówki. Mi osobiście przypadło to do gustu. Właściciel z moich modyfikacji jest też zadowolony, to jest najważniejsze. Samochód został skustomizowany w oprogramowaniu pod jego życzenie. To wszystko, co chciał, to ma, więc to jest najważniejsze. No i do następnych. Słuchajcie, subujcie GREGOR10, kanał, obserwujcie. Do zobaczenia. Cześć.